Cóż, nowy dzień. Następny samochód do roboty. Benz. Już wam pokazuję, co robimy. Robimy lampeczki w Audicy A trójce. Jest wszystko przygotowane, także bierzemy się do klejenia. Wygląda dupa po pięćdziesięcioprocentowej robocie, że tak powiem. Jest różnica. Jedna strona, druga strona. Zajęło mi to może z dwadzieścia minut, także jeszcze następne dwadzieścia i będzie gotowe całe. No i tak wygląda dupka po, po godzinie pracy. Tak naprawdę godzinka z minutami i jest wszystko ok. Wszystkie rogi wewnętrzne też wykończone, żeby nie było prześwitów. Także moi drodzy, potrzebujecie coś kleić, telefon w opisie. Tu macie też, jak przyciemniłem szyby, siedemdziesiąt pięć procent. Także zapraszam, zapraszam. Także jak tak widzicie, <clears throat> jeden z wielu projektów rozwija się. Jeszcze dach prawdopodobnie będzie klejony, także łapy w górę.